Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od 19:10. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
Tak, witam serdecznie w naszej audycji Korzenie Rodziny. Ostatnio była uwaga do mnie, że jestem za bardzo pobudzony. I tak, ale to może dzisiaj będę spokojniejszy, zobaczymy. Ale tak już na poważnie, bardzo się cieszę, że jesteśmy razem w audycji. Też pozdrawiam wszystkich tych, którzy co dopiero jechali do pracy, może właśnie w służbie zdrowia, bo przecież godzina 19 to w naszych szpitalach tu okolicznych godzina zmiany. Nie wiem, czy nas słuchają, pewnie pierwsi pacjenci, może jakaś pierwsza kawa ze współpracownikami, ale pozdrawiam także tych, którzy są ciężko dzisiaj już spracowani i może właśnie włączyli radio, żeby ktoś im towarzyszył w kolacji. Serdecznie witam tych, którzy nas z reguły słuchają i po raz pierwszy. Staramy się szukać korzeni rodziny i tych korzeni się trzymać i też te korzenie podłączać tam, gdzie trzeba. Ja, jak często zresztą, to nie jest nic takiego wyjątkowego, ale znaczy jednorazowego, może bym tak powiedział, ale zawsze wyjątkowym. Dzisiaj jestem po takim świeżym doświadczeniu także sakramentu pokuty pewnej matki. Oczywiście szczegółów nie będę mówił, ale cieszę się z tego, jak rodzice przychodzą do spowiedzi świętej, jak mogę też zaglądać do ich serca i zobaczyć, jak walczą właśnie o miłość, tą małżeńską i tą do dzieci. Są oczywiście punkty wspólne, doświadczenia także tego trudu, słabości, także grzechu. Jesteśmy jedną społecznością, jedną wielką rodziną i też jakoś na siebie oddziałujemy, mamy wpływ na siebie. Ale to jest bardzo ważne, żeby z tego sakramentu pokuty i pojednania korzystać. Papież Jan Paweł II, którego wczoraj jakoś mocno wspominaliśmy też w 20. rocznicę jego przejścia, jak sam nazywał w testamencie swoją śmierć, mówił właśnie Jan Paweł II o tym, że w naszej miłości potrzebujemy także miłości do Boga, potrzebujemy także pojednania, mówił sakrament pojednania, akcentował jako pierwszy, pojednania i pokuty, sakrament pojednania. To jest dość świeża nazwa. Ona ma mniej więcej 50 lat, 50 kilka lat, tak powszechnie.
Pojednanie w tym przypadku nie chodzi o pojednanie z Bogiem, tylko w tym przypadku chodzi o pojednanie z braćmi, o taki powrót do bycia wspólnotą, do bycia razem. I w różnych odsłonach współczesnego świata ludzie zachęcają się nawzajem do tego, żeby być razem, walczą o to, żebyśmy byli razem. Ale tylko Jezus może w mocy Ducha Świętego właśnie wypełnić to wolę Ojca, to Boże powołanie wobec nas, żebyśmy byli w jedności, żebyśmy byli razem, żebyśmy tworzyli rodzinę. Nie tak jak ten syn marnotrawny doświadczył od swojego starszego syna nieprzyjęcia, ale właśnie odwrotnie, tak jak ojciec, naśladujemy ojca. Mamy pozdrowienia zwrotne od słuchaczy, dziękuję. A kiedy ty ostatnio byłaś u spowiedzi świętej? Ty też jesteś matką, jesteś żoną. Kiedy ostatnio doświadczyłaś sakramentu pojednania, tego umocnienia? W ogóle, jeśli ktoś może, to zachęcam, żeby napisać do nas tutaj teraz do radia, czy do mnie na Messengerze, czy na telefon SMS-em 504 843 975 504 843 975 504 843 975, może na Messengerze. Jak często się spowiadacie? Jak często się spowiadacie? Czy to jest takie jakoś doświadczenie powszednie, czy raczej świąteczne, czy okazjonalne? Dzisiaj jedna pani też mnie pytała, czy w jakimś tam przypadku musi się spowiadać z jakiegoś tam grzechu właśnie powszedniego. Powiedziałem, że no nie musi, ale dla zdrowia warto, warto. To jest też takie doświadczenie wypróbowane. Spowiedź z grzechów powszednich. Jan Paweł II spowiadał się bardzo często i tylko z grzechów powszednich, bo nigdy w życiu nie popełnił grzechu ciężkiego, grzechu śmiertelnego, zawsze z powszednich. Ja też widzę wielkie owoce częstej spowiedzi. W moim życiu pierwszy raz takiego doświadczenia doznałem dopiero w seminarium. Też tam była łatwość, taka dostępność, ale też nie jakiś obowiązek. Ale był taki czas, kiedy właśnie tam wszedłem w takie doświadczenie spowiedzi co tydzień. Bardzo piękne doświadczenie i przyniosło wiele owoców, które na pewno nie byłoby przy spowiedzi rzadszej.
Tak, mamy, jedna pani napisała, że niestety już dawno, ponad miesiąc temu. No warto powalczyć. Warto powalczyć o spowiedź świętą. Niekoniecznie jakoś musi być, nie wiadomo, super jak przygotowana, bo wtedy może się odwlekać trochę. Warto powalczyć o sakrament pokuty i pojednania, bo on jest dla nas wielką szansą też takiego pojednania w domu. I z tymi też, z którymi nam jest najciężej się pojednać, by właśnie móc dalej w takiej wolności, pokoju serca kochać się nawzajem. Pomyślcie podczas przerwy muzycznej, czy nie warto byłoby się już wybrać do sakramentu pojednania.
Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od 19:10. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
Tak, witam ponownie dzisiaj w audycji Korzenie Rodziny w naszym Radiu Fiat. Tak, no Kasia mi tu napomniała delikatnie, żebym nie mówił per pani. Dobrze, może być. Możemy per ty. Ja chciałbym w tym naszym rozważaniu o sakramencie pokuty i takim moim zachęceniu, żeby zaczerpnąć przez korzenie rodziny właśnie soków życiodajnych, też Bożego Ducha Świętego przez ten sakrament. Zachęcam, by też takie słowo rozważyć razem ze mną. Mianowicie w Słowie Bożym jest taka myśl, że Bóg daje błogosławieństwo właśnie do tysiącznego pokolenia wobec tych, którzy się go boją. I tak myślę sobie, <laughs> czy rzeczywiście Abraham będzie miał to tysiąc pokoleń po sobie. Ale rzeczywiście to, jeśli ktoś postępuje w życiu według Bożej bojaźni, to bardzo procentuje dla całej rodziny. I nawet jeśli ludzie tego sobie nie uświadamiają wokół nas, to ten nasz wysiłek właśnie tego, żeby podobać się Bogu, żeby o Nim pamiętać, żeby to, co robię, było w takiej właśnie w odniesieniu do Boga, to jest trudny wysiłek. To jest coś, z czego będziemy się bardzo cieszyć. Szczególnie oczywiście w niebie, bo tam zobaczymy to wszystko jasno. Ale może też niektórzy z nas to zobaczą też tutaj na ziemi.
Także to postępowanie według Bożej woli jest czymś, do czego warto wracać, także szczególnie w Wielkim Poście, kiedy się przygotowujemy do tego, aby w Wielką Noc odnowić nasze przymierze z Bogiem. Przymierze, do którego naszym wkładem jest właśnie to, że my nic nie wnosimy <laughs> tak naprawdę, tylko właśnie nasze posłuszeństwo, naszą wierność wypełnieniu tego, do czego Bóg nas wzywa. I Pan mówi, nikt się z nich nie ostoi poza Tobą. Bóg ma wielkie dary. Oczywiście każdy człowiek może się włączyć w ten nowy lud Boży i mieć udział w tym błogosławieństwie na wszystkich bojących się Boga i ich potomków. Natomiast trzeba przyjąć to, że jesteśmy Bożą własnością. I na pewno też nie zachęcam do tego, żeby do spowiedzi chodzić po to, żeby nam ulżyło. Raczej to chodzi o to, żeby ulżyło tym, którzy są wokół nas. I żeby też po prostu Bogu się podobać, żeby Bóg w nas mógł jeszcze bardziej inwestować. Uznaj więc, że Pan Bóg Twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia względem tych, którzy się Go boją i strzegą Jego praw. Pilnować praw Bożych. Zobaczcie, że praw Bożych pilnujemy, tak? No, wiadomo, że one są, będą, ale pilnujemy je w naszych sercach, żeby nie zginęły z naszego myślenia. To jest walka dla rodziny. Walka o wierność Bogu, o bojaźń Bożą, o zachowywanie tego, do czego Bóg nas wzywa, tych praw Bożych. Ale żebym mógł żyć tym prawem głównym, prawem miłości, wobec moich bliskich też w domu, to potrzebuję wolności, potrzebuję uzdrowienia. Dlatego potrzebuję sakramentu pokuty i pojednania. Także ufam, że chociaż jedną osobę dzisiaj zachęcę do tego, żeby Żeby się wcześniej wybrać do spowiedzi świętej. Bo jeśli teraz się wyspowiadamy, to jeszcze jest szansa, że wyspowiadamy się przed świętami raz i będą takie 2 tygodnie intensywnej pracy łaski Bożej w nas, a potem święta. Przerwa muzyczna w audycji Korzenie Rodziny w Radiu Fiat.
Korzenie rodziny. Audycja duszpasterstwa rodzin Nazaret. W każdy czwartek od 19:10. Zaprasza ksiądz Robert Grohs.
Tak, zapraszam, witam po raz ostatni dzisiaj, jeszcze kilka minutek. Tam był taki piękny śpiew, że niebo otwarte jest rzeczywiście, ale nie wszyscy o tym wiedzą. Niektórzy też nie są za bardzo przekonani do nieba. Lubię wspominać takiego czwartoklasistę. Teraz ten czwartoklasista będzie miał, pomyślmy, wtedy 11 lat miał. Może już skończone, może nie, ale 11 lat. Czyli teraz miałby 33. Powiedział, że nie chce iść do nieba, bo tam nie będzie komputerów. Tak, właśnie my możemy pokazać też taką naszą miłością trochę nieba, naszym pokojem, trochę nieba, pokazując Boga. Ale żeby pokazać Boga, trzeba mieć dużo Ducha Świętego, mocy w sobie, więc ten sakrament pokuty i pojednania jest do tego bardzo potrzebny. Nawet nie tylko do tego, żeby nie być nieznośnym, ale żeby też być właśnie takim Bożym światłem, kawałkiem nieba na ziemi. Przepraszam. Na koniec chciałbym wam zaproponować jeszcze fragment, tak zareklamować wczorajszego bohatera, czyli świętego Jana Pawła II, który sobie napisał kiedyś, dla nas napisał kiedyś adhortację apostolską, Reconciliatio et Penitentia, do episkopatu, duchowieństwa i wiernych o pojednaniu i pokucie w dzisiejszym posłannictwie Kościoła. I tam jest parę fajnych rzeczy, takich bardzo ważnych i też zachęt, jak do adhortacji, praktycznych rzeczy również, ale jest też taki rozdział środki i drogi prowadzące do pokuty i pojednania. Gorące podyktowane troską wezwanie do dialogu rzucone już przez mego poprzednika z okazji Roku Świętego 1975, czyli dwa wstecz od naszego jubileuszu, Tegorocznego jest aktualne i w obecnym czasie, aby przezwyciężyć konflikty i sprawić, by zwykłe napięcia nie szkodziły jedności Kościoła, musimy wszyscy stanąć wobec Słowa Bożego i odrzuciwszy własne subiektywne zapatrywania, szukać prawdy tam, gdzie się ona znajduje, to jest w samym Słowie Bożym i w jego autentycznej interpretacji podawanej przez magisterium Kościoła. Bardzo zachęcam Was do tego, żebyście łączyli także z sakramentem pokuty Słowo Boże. U nas w parafii zbudowaliśmy niedawno sakrament, taki zamknięty konfesjonał, teraz jeszcze go tam trochę ulepszamy i będzie też wyposażony w taką ściągawkę, która dotyczy pewnego elementu obrzędu sakramentu pokuty i pojednania, który jest u nas często mało znany. Mianowicie również w tym sakramencie, podobnie jak we wszystkich innych obrzędach sakramentalnych, jest też taki moment, kiedy słuchamy Boga. Kiedy nie mówi ani penitent, ani ksiądz, ale słuchamy Boga. I są takie dwie wersje tego, kiedy odczytać Słowo Boże, to jest takiego jednego z fragmentu z zestawu tego, albo w czasie obrzędu, wtedy na przykład może to wykonać kapłan, albo penitent, nie jest to powiedziane konkretnie kto, albo może to zrobić penitent przed przystąpieniem do konfesjonału. Bardzo zachęcam was do tego, żebyście sobie odszukali te fragmenty Pisma Świętego i żebyście je stosowali, bo tak owocność sakramentu pokuty jednania też bardzo mocno zależy właśnie od tego, czy wchodzimy na odpowiednią nutę, czy wchodzimy w odpowiednią melodię właśnie łaski Bożej. Bo jeśli wejdziemy tylko z naszymi myślami, to może nam utrudnić spotkanie z Bogiem w tym sakramencie i przeżycie prawdziwego oczyszczenia, umocnienia takiego głębokiego, bo zawsze jest. Sakrament zawsze pozostaje owocny. I z tymi myślami o sakramencie pokuty i pojednania i roli jego dla naszej rodziny zostawiam was i życzę dużych owoców walki o pojednanie w domu właśnie poprzez sakrament pokuty i pojednania. Pojednanie, które ma być tą pomocą dla wzajemnej miłości, cierpliwej miłości, miłości, która nie pamięta złego, która wszystko przetrzyma. Niech będzie pochwalony Chrystus.